Jest?
Jest git.
Jest, dobra. <laughs>
Zobacz.
Nie, ja?
Też nie.
No i git.
Nikt to sprawdzi. <laughs>
Co?
Pokaż.
Pokaż. Nie masz.
Nie ma.
Dobra. Dzień dobry, kochani, witam się w tym filmie z...
Z nami!
<laughs> Nikt nie zna na pewno.
Nie widzę swojego... Nie, pierwszy raz od bardzo dawna nie widzę podglądu, bo podgląd jest po prawej stronie.
Dla nas. Dla
Tak, dla
Tak, wy, wy
dziewczyn.
dziewczyn.
widzicie, ja nie widzę nic, więc ciężko mi troszeczkę, ale dobra, lecimy.
To jest auto- autorski film Sary.
Kto... Kto jest bardziej kumaty w języku, którego nie rozumie?
No. E, ja mam e, dziesięć słów.
Nie. Nie dziesięć słów. dziesięć yy, pytań.
Nie.
dziesięć słów?
No, że na przykład drzewo.
No, no, dobra, dobra, okej, dobra.
Drzewo, książka, dziesięć słów.
Tak, dobra. Mhm.
E, po polsku. <laughs> Boże, trudno to jest. Po polsku. I muszą zgadnąć, e, jak, jak
Mhm. Mhm.
Jak?
się mówi te słowo po włosku. Coś takiego.
I mamy trzy opcje, tak?
Trudne to jest, tak.
Jak jest drzewo po włosku? I mówi a pitu pitu, dudu dudu,
Dobra, trzy opcje i wybieramy.
Tak.
cudu dudu. I my mówimy które. Czyli zapisujemy i później odpowiadamy, już nie możemy zmieniać, mamy udokumentowane, że nic nie ściemnialiśmy.
Mam, dobra, mam telefon.
Zaczynamy z pierwszym słowem. I to słowo jest parada.
Mhm. No.
I mamy trzy opcje.
Parada to po polsku, tak?
Parada, wiecie, te...
Jak Parada Równości?
No te parady, co robią, na... że śpiewają i rzucają jakieś tam rzeczy.
Tak. Tak, parada, parada po polsku, no.
Parada, po prostu.
No.
I według was, jak się mówi parada po włosku?
Dobrze, no. Po włosku.
Pareda,
<laughs> No.
parada czy parata?
Jak jeszcze raz?
Pareda, parada, tak samo jak po polsku, czy parata przez T?
Pareda.
No. Ja już mam. Ale totalnie nie wiem, to jakby...
No wiem, że nie wiecie.
Dobra, ja mam.
No, to odpowiedz.
Trójka, parata.
Parata.
Brawo.
Tak, pokaż.
Zgadliście. A skąd wy wiedzieliście?
Kurde. Nie, ja, ja poszedłem...
Ja bym dała pereda na przykład.
Ja bym myślał, ja myślałem, że Pereda to jest takie za bardzo, że po prostu sobie zmieniłaś literkę.
A ja pomyślałam, że za pierwszym razem jak zadajesz nam pytanie, to pewnie dobrą odpowiedź dasz na końcu.
<laughs> Naprawdę? Tak
<laughs>
Tak.
pomyślałem?
To jest dobra logika.
Dobra. Jeden. A...
Następnie drugie pytanko. Drugie, drugie imię.
Czyli jest jeden jeden, no.
Tak.
Drugie imię.
Druga nazwa. Jak to się mówi?
No.
Drugie słowo.
No.
Pudel. Pies pudel.
Pies, pudel, no.
Padello. Pudol.
Pudel chyba.
Czy barboncino?
<laughs> Nie odpowiadaj, nie odpowiadaj.
Topciu.
Ja wiem.
Jeszcze raz powiedz.
Padello.
Mhm.
Pudol.
Mhm.
Czy barboncino?
Dobra.
Możecie też odpowiadać w komentarzach. To będzie ciekawe, czy zagrać z nami w tą grę. Masz już?
Mam, okej.
Kto pierwszy?
Ja mówię jeden.
Ja też jeden.
<laughs> Nie.
Trzy.
To jest barboncino. <laughs>
Jezu, wiedziałem! Chciałem zaznaczyć Barboncino, tylko mówię, że, że nie dasz dwa razy trzeci. O ja, dobra.
To właśnie też tak.
Idę w swoje, już idę w swoje intuicję, już walę to.
O, to musicie do nas wejść.
Już mogłem wygrywać.
Ty, ale ja...
No tak, no przecież to...
Pudello, no to pudel, pu...
Pudol to od początku to mi się pomyśla, pomyślałem sobie, że e, jak jest pudol? A pierdyknę pudol. Wiesz, że tak wymyśli to słowo, nie? Słowotwórstwo, dobra.
Topciu, daj nam nagrać.
Przecież pudol jest po angielsku.
Pu pudol?
Jeszcze chwila.
Ci
Idzie chwilę.
Pu, pu, pudol po angiel...
mówi pudol.
Pudel to po angielsku pudol?
Czy się mówi pudol jakoś?
Ja nie wiem, jak się mówi, jakiś coś tam.
No, ja po, po angielsku dałam niby.
Coś fucking pudel?
Coś, coś tam.
<laughs> Nie wiem, czy dobrze, czy źle, ale po angielsku.
Coś tam dog.
<laughs>
Hot dog. Dobra.
Dobra, no.
Dobrze.
Czyli nadal jeden jeden, no.
No. Słowo kokarda.
Mhm. Kokarda. La kokarda. Mhm.
Dawaj.
Pierwsza odpowiedź.
Po hiszpańsku.
Fiocchetto.
Mhm.
Druga odpowiedź. Bouletto.
No to już trudniej.
Trzecia odpowiedź. Fiochello.
<laughs> Takie fiu bździu, nie?
Bow jest po... Na pewno bow jest po angielsku kokarda, więc...
Trudno, nie? Mm.
Ogólnie jak coś to mi nie insynuuj.
Um.
Odpowiadaj i wiesz, nie? Jeszcze raz powiedz.
Później powiedz, jak co sądziłaś.
No, tak.
Dawaj.
Dobra.
Fiocchetto, bouletto czy fiochello?
Dobra.
Dobra.
Nie, nie, czekaj. Dobra, no.
Ja dam pierwsze, Fiochello.
Nie! Tak?
No, a co?
Ja drugie.
Nie, nie, już, ale pierwsze.
Ku, co ty, co ty dałaś? Bo ja myślałem, że ty dasz to drugie, ja chciałem coś innego w końcu.
Nie, ale nie możesz sobie zmieniać, draniu.
Ale jeszcze nie ma odpowiedzi przecież. Chcę tylko inne niż ty.
Nie, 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 ja, ale ja powiedziałam, jak już ja powiedziałam ci jaka, to już nie...
No dobra, no to chciałem jeden też, no.
No, pierwsza.
Czyli jak?
Tak,
No.
Tak?
zgadza się.
Czyli już, już wygrywam. <laughs> Bo ja chciałem zmienić na drugie.
Ale ja chcę, żeby było fair.
No właśnie.
A ja chciałem, żeby inaczej było, bo cały czas odpowiadamy tak samo, rozumiesz?
Dobra, czyli jest jeden, jeden, nie, dwa, dwa teraz.
Dwa, dwa, no.
Dwa, dwa. Taboret.
Mhm.
Taburetto.
Sgabello, tabello czy marello?
Mhm. Mhm.
Tabello, na pewno nie.
<laughs>
Jak jeszcze?
Sgabello, tabello czy marello?
No.
Dobra, ja mówię trzy, Marello.
Ja, ja mówię dwa.
<laughs> Nikt nie zgadł.
Jeden?
Sgabello. <laughs>
Jeden?
Z Gabella?
Sgabello to jest taboret.
O.
Chodź przynieś z Gabello.
Daj mi tu z
Tak.
Co on tak chce od nas powiedz mi?
Gabello na chwilę. O ja, jesteśmy me jesteśmy mega słabi w to,
On chce do nas wejść.
Dobra, dobra, dwa, dwa.
Halina.
Cały czas.
Dobra.
A które pytanie jest już? Znaczy?
E, to było czwarte.
Aha, to nieźle, no.
Coniglio, anatra czy gallina?
Jakie konillo?
Jeszcze raz powiedz.
To co to jest koń? Czy kaczka?
Jeszcze raz powiedz.
No, słowo jest kaczka.
No, wiem.
A jak się mówi to słowo po włosku?
No.
Coniglio, anatra czy gallina?
Już?
No, trzy, cztery.
Ganilla.
Trzecie.
Nie zgadliście.
I powiedz, że pierwsze.
<laughs> Nie, drugie anatra.
O.
A na w życiu nie powiedziała.
To nie wiedziałbym, bo już się martwiłem.
Ale gallina to jest kura.
Ja już myślałam, że ko konillo.
No, cały czas, cały
Gallina to jest kura.
Dobra, dobra, bo
czas odpowiadamy tak samo.
No.
jesteśmy małżeństwo.
Małżeństwo.
Fartuszek.
Mhm. Fartullo.
Taki fartuch kuchenny.
Fartullo.
No fartuszek, tak? Czy właśnie do kuchni, czy do przedszkola, to już nieważne.
Mhm.
Grembiulo. Grembiula czy grembiule?
Chcę zobaczyć już swoją minę, jak to będę oglądać, wiesz?
Grembiulo, grembiula czy grembiule? O, A czy E?
A czym się różni pierwsze?
O, A, E, no.
Się kończy jedno z literą O.
Żadną bym nie powiedziała.
Patrz.
Grembiula.
Nie ma nic, żadnej poprawnej odpowiedzi.
Grembiulo, grembiula, grembiule.
Pierwsze, grembiulo.
Dr... Gębiula.
<laughs> Nie zgadł nikt.
Trzecie?
Grębiulek!
A wiesz, co chciałem powiedzieć?
<laughs> Jak?
E, no kiedyś się uczyłem włoskiego, to wiem, że na pewno nie na E.
<laughs>
<laughs> Dla mnie od pierwszego pytania to tak samo te słowa brzmią. Wszystko.
Wszystko, nie?
Barillo, budindo, gadindo. Ulillo, dudullo, dudillo, nie?
A uczyłeś się włoskiego?
Trudne. No.
Ale to ona, ona używa takich słów, których ja na pewno nie wiem, nie?
Dobra, da daję...
Ja po, pod...
No, ja wiedziałam, że na przykład ci powiem dom, czy wiesz, książka, to będziesz wiedział.
Tak, tak, jakieś... Tak, tak, ja wiesz, ja nie wiem.
Staram się właśnie fartuszek, kaczka.
Dawajcie.
O to chodziło, żebyś miała szansę.
Ja będę wiedziała już na przy, przy, przyszłość. Grambiullo.
Następnie miecz.
Dobra. Miecz.
Więc spada, micciarella czy minella?
Już?
No.
Pierwsze, spada.
Spada.
A wiesz dlaczego?
Brawo! Czemu?
Bo coś w Rzymie jest takiego spada di coś tam i to jest rycerskie coś.
Nie, Piazza di Spagna.
A, to coś możliwe.
Piazza di Spagna.
Nie, chodzi, nie jest spalnia, że schody hiszpańskie, tylko spada, że miecz.
Nie no wiem, wiem, żartuję.
Coś z, ry z rycerzami mi się kojarzy.
Ale coś jest pewnie.
Dobra, słabo, jest remis cały czas.
Czyli ile?
trzy trzy jest.
Weź, jak to nikt nie wygra, to słabo będzie.
To znaczy, że małżeństwo.
Sarenka.
Sarenka. Bambi.
Sirena.
Bambi.
Jeszcze raz?
Sirena.
Mhm. Mhm.
Sarella czy Capriolo?
Bambi.
Czekaj, cicho.
<laughs>
Jeszcze raz.
Ty jesteś Bambik.
Sirena, Sarella czy Capriolo?
Ja mówię już?
No.
Ja mówię Sarella, ale pewnie to jest to Capriolo.
No, które czyli mówisz?
Capriolo.
No.
A ona ma dwa.
No właśnie, nie zgadła. Luka zgadł.
No to dobrze.
No.
Kapcie.
Mhm.
<laughs>
Dla ciapciusi.
Pantofole, scarpe czy zoccoli?
Dobra, tutaj jest knockout.
Pierwsze, pantofole.
Trzecie, for sure trzecie.
A skąd wiesz?
Pantofole! Pantofole!
Co?
Brawo! Pantofole!
Naprawdę?
Wiesz co to są zoccoli, to co ty zaznaczyłeś? To są te buty takie dziwne z...
Wiedziałem, że nie skarpę, bo skarpy to są buty po prostu, no.
Skarpy to buty ogólnie.
Pantofle. Cholera, pantofel to pantofel.
A powinienem wiedzieć, nie?
Ty.
Ja pantofel powinienem wiedzieć.
Bo ty kapcie myślałeś, a pantofle są u nas też w Polsce.
No właśnie, nie pomyślałam nawet, to widzisz?
No, widzicie?
Słuchajcie, już ostatnie.
Jezu, tak szybko?
No.
Czyli jest trzy trzy.
No.
Decydujący.
Jak to? Trzy, przecież ty... A no?
Ja teraz zgadłam pantofle.
No bo ty teraz zgadłaś, ja nie zgadłem, więc jest remis.
No tak, ojoj.
cztery cztery jest.
No dobrze.
Weźcie inaczej odpowiedzcie
Dobra, dobra, dobra,
Dobra, dobra.
razem.
dobra. Dobra.
No.
Nie, jak będzie tak samo, to znaczy, że małżeństwo.
Nie, to jakaś dogrywka musisz wymyślić, wiesz, no.
No właśnie, musimy.
Dawaj, dawaj.
Opaska. Słowo opaska.
Taka o, w sensie na głowę?
Tak, opaseczka. Więc spilla, molletta czy cerchietto?
Let's go, żono.
Dobra.
Co masz?
Pierwsze, spilla.
Ja drugie. A trzecie jest?
Trzecie.
Tak.
Małżeństwo!
Czyli dwa pytania zrobiłaś?
Tak, wymyśliłam jeszcze dwa słowa, więc mam nadzieję, że to jakoś się rozgra teraz porządnie.
Dobra. Dawaj, no. Czy, czytaj, czytaj.
<laughs> Słowo bramka.
Mhm.
Jak tak patrzę, to tak cię kocham.
Ja ciebie też.
Jak...
Boże święte!
Bardzo, no.
Ludzie!
Też tak popatrzyłem, no.
Uspokójcie się!
Naprawdę, też tak popatrzyłem.
Tak w oczy, nie? Tak się ciepło zrobiło.
No kocham cię.
No.
No, naprawdę. Widzisz. Dawaj. No ale dobra, chodź.
Dobra, bramka.
Przeciwnicy, przeciwnicy.
Lucchetto.
Mhm.
Nie mogę ci patrzeć, bo czuję miłość.
To odwróćcie się!
Czuję miłość, a nie rywalizację.
Lucchetto. Cancello czy Maranello?
Ale co?
<laughs> Zapomnieliście już nawet, o co chodzi, tak?
Bramka?
Ale o co? Bramka?
Bramka.
Jak?
Lucchetto, Cancello czy Maranello?
Jak? Pokaż.
Bramka do piłki nożnej na przykład?
Bramka taka!
A, bo już myślałem, że nie wiesz, bo ja wiem, jak jest bramka piłkarska i mówię, co jest.
Poczekaj.
A już się cieszyłem, jak powiedziałaś, mówię, mam to. Co, nie, co ty?
Zasugerowałeś mi dwa razy?
Nie, no przecież, no przysięgam, że nie, przysięgam, że nie, bo przecież,
Tak, wiem. Dobra.
O co chodzi?
Dziadu,
Ja nie wiem, co się stało.
nie, coś uderzyłem ją dwa razy i już, nie, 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 nic nie mówię.
chciał mnie zmylić. Trzy.
Już?
Trzy. Maranello.
Ja mówię jedynka.
Boże, nie wytrzymam z wami.
Dwójka? <laughs> Naprawdę.
Małżeństwo.
Płytki.
Płytki.
Ale jakie? Takie, o?
Płytki.
No.
Mattonelle. Posate czy rakieta?
I oto tym sposobem wygrywam.
Trzy, cztery, jeden.
Cztery, jeden.
<laughs> Ale dobrze czy źle?
Dobre, ale i tak nikt nie wygrał! Zakończę to się tak, że mam, e, jak to się nazywa, jedna prawda, a dwa
Fałsze.
Fa, fa, nie, nieprawdy.
fa, fa, nieprawdy, e, więc zobaczymy. Jak byłam mała to fotograf użył mojego zdjęcia do reklamy salonu.
Ale jakiego salonu?
A G D.
Mojego salonu fotografii.
A.
Upadłam w parku i straciłam zęba. Wzięłam udział w konkursie piękności w Castel.
Znam tę odpowiedź.
Które?
Ty znasz?
Mhm.
To on też zna na pewno.
Trzy, cztery, jeden.
Cztery. Jeden.
<laughs> No pewnie, że wiem to.
Boże! Kto wam to powiedział?
To nieraz babcia mówiła.
Babcia pewnie.
E, mieszkałem w Białej i widziałem tą wystawę.
Ania mówiła.
Pamiętaj, że ja jestem...
Boże, ty miałeś chyba trzy latki. Nie, niemożliwe.
Ale ja też tak, ja też tak miałam, że raz mi zrobili...
<laughs> Miałem trzy latka, jak Sara już reklamowała. Już trzy lata nas dzieli, max.
Tego na pewno nie wiecie.
Mhm.
Wiecie, że miałam jakieś dziwne sytuacje we Florencji, ale nie wiecie jakie,
Tak.
No tak.
prawda?
I to jest też dwie nieprawdziwe, jedna prawdziwa? Czy co?
Tak.
Dobra.
Dobra.
Mhm.
Więc ktoś we Florencji ukradł mi klucze, śledził mnie w pociągu, czy śledził mnie do mieszkania?
Mhm.
<laughs> Proszę, błagam, dwie różne odpowiedzi, jedna poprawna.
Wiesz? No. Trzy, cztery, dwa.
Trzy.
O, dobrze, że dwie inne, teraz sprawdźmy. Wygrał Luka, dziękuję bardzo.
Czyli jakie?
W pociągu.
Pociągu.
A, dzi- a dzisiaj mówiłaś, że ktoś cię śledził na y, drodze.
<laughs> No ale to inne coś miało być.
Ale ja się bardzo cieszę, że jesteś wygranym, że w końcu ktoś wygrał i zakończyliśmy to.
Dobra, żono.
<laughs> Dobra.
Dziękuję.
Wygrałeś, chciałeś, tak walczyłeś o to, żeby ktoś wygrał, więc wygrałeś.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Za oglądanie. <laughs> Skumał, dajcie mi spokój.
Dobra, kończymy. Kończymy, bo się jeść chce.
Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa.